Ja się nazywam Aliok dwa, a to jest, ze mną jest mój kolega.
Dastan osiem osiem.
I mm, jesteśmy w dość rozśmieszonym stanie, ale to już kolejny odcinek Zagrajmy w Minecraft na modach. Dobrze, jak pamiętacie, tam zaznaczyliśmy sobie kopalnię, a teraz idziemy szukać domku.
Wiecie, co się stało na innym świecie? Wy, wystrzeliłem strzałę w górę i gdzieś poleciała daleko. Przeszedłem gdzieś mm, z trzydzieści kratek. Nie uwierzycie, trafiła mnie w bańkę. To było koszmarne. Normalnie myślałem, no chciałem, wiecie, tak krowę e, zabić, e, nie trafiłem. Nie, no to przechodzimy do gry, a więc tak, na razie owce,
Dadzą się na...
na łóżko oczywiście, ale potem jak znajdziemy jakieś owce, to możemy je fabrykę, no nie fabrykę, tylko stado takie przy domu sobie zrobić, ponieważ y, podłogę byśmy może zrobili z farbowanych kaktusów, te kaktusy też zbierzemy różne kwiaty i zrobimy barwniki, grzyby, be, be, jedzenie będzie. Yy, nie, nie, No, na, yy, przepraszamy, na razie gramy na yy, Peaceful, yy, czyli na pokojowym, ale za, z, teraz kolega to zmieni.
Mhm, dobrze. A, łatwo.
Na, no, na normalny, o. Pójdziemy od razu na hardcora. A więc tak. <clears throat> Na, w dzisiejszym odcinku poszukamy może terenu na domek. Jeżeli to szybko pójdzie, to wybudujemy jakiś fajny domek taki, wiecie.
Teren może i tutaj nawet być tam za tą górką.
No właśnie. Tutaj będzie fajny widok na miasto. Tylko trzeba tam jeszcze oczywiście teren wyrównać.
Aha, i przygotujcie się, ponieważ mamy jeszcze tutaj zamiar nakręcić Crysisa i Eurotracka i, i Far Cry'a dwójkę.
O. Euro, taka dwójkę.
Cryzisa też dwójkę, wszystko dwójkę.
Y No, pi, ale wiecie co, pi, piszcie w komentarzach, y, czy chcecie, żebyśmy w Far Cry'u y, dwójce zrobili y, po prostu nowy, nowe konto, y, czy, no, czy po prostu zostać przy tym starym.
Yy, tam, tam.
Ale no, przy tym teraźniejszym, co mamy, to w połowie jakoś jesteśmy gry, nawet nie. Ale wiecie, no to napiszę, pi-, zapraszam do komentowania tego, co powiedziałem.
Zrobiłem sobie krówkę na mięso. Jak widzicie, mamy tutaj kilka takich dość przydatnych modów.
Oczywiście, no, yy, nie wiem dlaczego co się stało, że kilka nie działa, ponieważ yy, kolega daje i widzicie, tutaj mamy yy, takie Too Many Items, ale to nie jest Too Many Items, ponieważ yy,
No, czekaj. No.
no, yy, no to jest na razie Too Many Items. I o, i tutaj... O, i tutaj wyskakuje crafting po prostu tego, jak, jak można co zrobić. Yy, no i to, to jest przydatne, tylko oczywiście kilka modów nie działa, bo przedtem mieliśmy stron czternaście na Too Many Items, no tym niby Too Many Items, ale teraz mamy sześć. Nie wiem jakim to cudem, wszystkie nowe zbrójki znikły. No i nie wiem, są nowe oczywiście piece, które bardzo szybko przepalają. To normalnie jest zaskakujące. No. No potem na razie zrobimy taki prosty domek, może najpierw w jaskini, czy od razu robimy na tym. Na...
Od razu robi, zrobimy sobie.
No to od razu potem go upiększymy jakoś ładnie, wiecie, trawka, farma potem. Tylko nie wiemy nadal, jak przeprowadzimy owce na, i krowy na górę. Albo chyba, że, ch, chyba, że zrobimy po prostu farmę gdzieś niżej, tak, no, kaktusy posadzimy na barwnik.
Czemu na górę?
Ale to później. To już następny odcinek. Yy,
Tu zrobimy domek, tylko to trzeba.
no, yy, musicie wiedzieć, że, że odcinki też nie będą codziennie, bo my też nie, nie mamy czasu, bo my do szkoły chodzimy, ale yy, jak znajdzie się czas, to będziemy nagrywać. Czasami ja sam, czasami yy, Aliok. No, także yy, na pewno yy, więcej niż dwa filmy wyjdą na tydzień. Nie obiecuję, na pewno będą dwa filmy albo więcej. Zawsze będzie w tygodniu jakiś film, także się nie martwcie. Na razie robimy podstawowe itemki. W następnym odcinku planujemy się, no, to już wam zdradzę, wybrać się do kopalni. Ale wiecie, bo my tak przynudzamy. My tak przynudzamy na razie, ale oczywiście będzie filmik na ciemno. Yy, przepraszam, na śmieszno.
Ja.
<laughs> Już się śmiejemy. No wiecie. Bo ja tu koledze pokazywałem fajny filmik i opowiedziałem mu historię, także wiecie, to my, je, to my w, w znakomitym nastroju jesteśmy.
Właśnie, znakomity nastrój na filmik. Aha, i filmiki będą też na, jak nam się będzie chciało. Jeżeli się nam nie będzie chciało, to nie będziemy tak robić.
Żeby tylko był. Więc, ale to będą codziennie.
Ale nie, film na przykład, no będziemy po prostu nakręcać y, materiały na przykład w sobotę i w niedzielę, a filmik będziemy codziennie wrzucać. Jak nam się będzie chciało, mogą być od jednego do trzech filmików na dzień. Ale to wiecie, to jeżeli będą chęci i czas, bo my chęci mamy, tylko że czasu za bardzo nie.
Ja... <coughs>
No i znowu słońce zaszło.
No, trzeba się gdzieś zaszyć.
No to może pod ziemi się wkop tak na dwie kratki czy coś.
<laughs> Jesteśmy w kopalni.
Je. E, słuchajcie ludzie, jesteśmy w grobie.
Nie zabrzmiało.
Ciekawe, czy tu światło za chwilę wyjdzie. Jak tu znajdziemy diaksy, to stawiam wszystkim po lodzie.
<laughs> Kuba, daj mi loda.
<laughs> Nigdy. Nie, ale nie, na serio. Tak wiecie.
O, żółte wełna.
<clears throat> Ej, co, co tu pisze żółta wełna? Żółta wełna? Wiecie, mam nadzieję, że filmiki się wam podobają i bardzo proszę, bo wiecie, my może nie mamy doskonałej grafiki, tak jak na przykład Rock Alone dwa K.
Oczywiście jego kanał bardzo polecamy.
My y, także polecamy Tiwalta, jeżeli, jeżeli ktoś może cenzury szuka, y, słuchać, wiecie, bo on, on jest bardzo dobrym youtuberem, tylko przeklina i on robi takie śmieszne filmiki, co mi się bardzo podoba i jego oczywiście też polecamy.
Tak. O, chłop.
Tak samo ja polecamy polskiego pingwina, the polish penguin kropka p l, Mandzio, Minecraft Blow, Rezi Gaming i S K K F.
I multiple, i multiego.
Oczywiście, multi dobra rzecz.
A ja powiem tego, co tam byłem.
No, gleba. Oczywiście polecam też strongmana Roberta Burnejkę. Przepraszam, to nie jest strongman, tylko kul, kul, kulturysta, który będzie pewnie za niedługo walczył z, ze swoim przeciwnikiem. Zapomniałem, jak się nazywa. Oczywiście jestem fanem M M A, oglądam. Piłka, no, może teraz powiemy coś o sobie, tak, bo się, no wiecie. A więc tak, może ja zacznę, dobra?
Mhm, dobra.
No, a więc tak, ja, ja lubię bardzo sport. Ogólnie wszystkie sporty mnie interesują. Tenisy, piłki nożne, piłki ręczne. Jestem zawziętym kibicem różnych drużyn. Oczywiście też lubię naszych siatkarzy, Radwańską. Też jest y,
Spoko.
Janowicz. No, a może też, y, hmm, co by wam tu jeszcze powiedzieć? W lecie powiem was, my mieszkamy na wsi, także <laughs> to zaś coś pokosimy kombajnem.
Mm.
No.
Możliwe, że będzie seria z y, y, symulatora farmy, ale to...
Ale będą też oczywiście, vlo- vlogi też będą. O, widzicie, to jest mod, o którym mówiłem w poprzednim odcinku.
Tak.
Ścinamy y, sam od dołu, no to jest taki trochę cheat mod, no ale wiecie, to tam nie zauważycie.
Kolejny jak. Mhm.
Cyklopsy. Hmm, mają czterysta H P, a więc no... Chociaż jak y, nie testowaliśmy tego, ale jak do nich podejdziemy, to... Y, osta- no, atakują właśnie.
Zaatakują.
A jest taki fajny... Y...
Tutaj słyszę zombiaczka.
O, zombiak jest gdzieś w pobliżu.
<clears throat> No.
Wiecie też, piszcie w komentarzach... <laughs>
A.
Piszcie w komentarzach, czy chcecie filmy z cenzurą, czy bez cenzury. To nam się przyda, bo wiecie, bo tak y, może być śmieszniej, czy tam... No wiecie, to oczywiście będzie bardzo więcej śmiechu, a śmiech to zdrowie, którego każdy człowiek potrzebuje. Wiecie o tym, prawda? Także możecie napisać, to nam, to nam ułatwi pracę, bo nas tu kusi trochę, żeby taką serię zrobić. Oczywiście, tak jak mówiłem, będą vlogi na przykład, yy, co robimy... Yy,
E, może <clears throat> kolega dokończy jeszcze.
no, no i y, gdzie, co, co robimy na przykład, będzie y, vlog, y, na przykład jak będziemy się z kolegami y, strzelać na jakieś karabiny, czy tam na śnieżki, wiecie o co chodzi, to, to rzucimy oczywiście na YouTube'a. A ja bardzo przepraszam, bo ja nie jestem Dastan osiem osiem. Okazało się, że ten nick już jest, sprawdziłem to i y, ja będę Dastan osiem osiem. Czyli Dastan, no, dokładnie.
E, może zakończymy już ten odcinek.
W następnym odcinku dokończy, albo zakończymy budowę domku poza odcinkiem. <clears throat> Na odcinku, a w następnym odcinku pójdziemy do kopalni i postaramy się o jakieś lepsze itemy.
Nie, dokończymy na odcinek.
I a no, także już praktycznie wiemy. A, a nie zdradzę wam, co będzie w, w To będzie w czwartym odcinku.
I...
Czwarty odcinek jest tajemnicą. Sądzę, że wam się to spodoba. To będzie trochę na hardcora, wiecie.
Naciśnij. Czekaj.
<clears throat> Ale no.
Więc
Także możemy to zakończymy. Yy, no właśnie, bardzo serdecznie.
żegnamy się z wami. Hej. Hej, cześć, cześć. Subskrybujcie, komentujcie i łapkujcie.
I oceniaj.